Zabrany w poniedziałek do szpitala i wystarczyło kilka dni i zdychał pod respiratorem, jak pies. Ksiądz, jak na zdjęcie popatrzycie, tak jak czerstwa bułeczka, twarz taka czerstwa, dobrze odkarmiony. Po co by miał się od gęby odejmować, nie na proboszczowskiej jakiejś tam lichej posadzce, prawda? Za taki numer z księdzem, z księdzem Woźnickim, że biskup się nagle dowiaduje, że tu się sprawuje nie ta msza. Bał się mszy świętej w rycie rzymskim, bał się ją sprawować, bo nie umiał, bał się nauczyć, bał się kapłana, mnie, który ją chciał w ostrowskiej farze sprawować choćby w nocy, po ciemku, bez niczyjej wiedzy, byle tylko móc to robić. Umarł na coś, czego nie ma, kowida. Umarł czy zdech pod respiratorem. Rozwalono mu płuca. Oddychaj, bratku, bo ktoś zdiagnozował. Pan Bóg nierychliwy, ale sprawiedliwy. Kara Boża jest, gniew Boży jest. Za odrzucenie mszy świętej w rycie rzymskim na kapłanach ciąży gniew Boży. Natomiast wobec mnie mi przyszło konkretne myślenie. A może Pan Jezus ingerował? Że lepiej jest, że ksiądz arcybiskup zasłabnia, nawet jakby miał przy ołtarzu paść. I żeby dalej potwierdzać pewnego rodzaju ułudę księdza arcybiskupa wczorajszego. Nie odbyło się spotkanie w Sursum Corda. To czy nie jest to znakiem, że Pan Jezus zaczyna działać, czy zawsze działa, ale wobec księdza arcybiskupa, że z babami z Sursum Corda, psia psiółkami, już w którymś momencie, by, że tak powiem, na zaproszenie pani Rity czy Zity, ksiądz arcybiskup mógłby se dać na wstrzymanie. Bo niczego więcej tym wytapetowanym starym babom, słuchaczkom Radia Maryja do rozumu się nie, prze, nie przekona.